Bło, pofrunęło. Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w, nam, w nowym filmiku na moim kanale. Ja mam na imię Kinga, a kanał to Kosmetyczny Lifestyle, czyli tak na dobrą sprawę wszystko, co dotyczy kobiet, ale myślę, że i panowie znajdą tutaj od czasu do czasu coś interesującego dla siebie. Ale kochani, ale dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Myślę, że nie ma jakoś tego strasznie dużo, ale myślę, że jest kilka rzeczy, które mogą być dla Was interesujące, także Wam je dzisiaj pokażę. Na początek, kochani, jeszcze odrobina prywaty, czyli bardzo, bardzo bym Was prosiła o subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, znaczy oczywiście zostawienie łapki, a także o napisanie komentarza, czy coś z tych rzeczy mieliście, które Wam pokażę, czy używaliście, jak się u Was sprawdza i tak dalej. Także ja będę z Wami rozmawiać i widzicie w komentarzach. Ja zawsze odpisuję na wszystkie komentarze, także zapraszam serdecznie. Jeżeli nie odpiszę na Wasz komentarz, to oznacza tylko tyle, że ten komentarz zniknął i nie mogę na niego odpisać. Niestety ostatnio na YouTube dzieją się tego typu rzeczy, także nie denerwujcie się, tylko spokojnie jeszcze raz napiszcie ten komentarz. Bardzo Was przepraszam, no ale my, którzy nagrywamy, nie mamy na to wpływu, a dzieje się to niestety na wielu kanałach. Ale kochani, koniec z prywatą i przejdźmy do większych przyjemności, czyli do zakupów. Pokażę Wam może pierwszą rzecz, którą tutaj mam i jest to chyba największa rzecz ze wszystkich zakupów. Będzie mi po prostu tak najwygodniej, już ją sobie tam przesunę i nie będzie mi tutaj nic zagracać. I pierwsza rzecz to jest rzecz, którą możecie kupić w Lidl. I pierwsza rzecz, kochani, coś mi to cały czas odstają te pierdziołki. Kochani, pierwsza <laughs> rzecz, która tutaj jest największa, to jest e, coś do kręcenia lodów. Tak naprawdę to jest Ice Cream Maker, czyli najzwyczajniej w świecie em, maszynka do robienia lodów. Lody, które tutaj można zrobić, są maksymalnie do jednego litra, kabel sto pięćdziesiąt centymetrów, gdyby kogoś interesowało, gwarancja niby jest trzy lata. Ja mam w kolorze koralowym, natomiast był jeszcze w kolorze takim miętowym. Natomiast ja niestety nie mam tego miętowego, pomimo że chciałam. A przyczyna jest tego tak bardzo prosta, że po prostu wszystkie miętowe były gdzieś porozwalane w częściach, także mm, lipa. Samo urządzonko wygląda w ten sposób. Wybaczcie, jak coś tam lata, ale to jest ten środek, wiecie, ta łopatka, która się kręci. E, więc całość biała pokrywka jest przeźroczysta, tutaj jest tylko zero jeden, czyli włączamy i włączamy to wszystko. E, I w środek jeszcze jest taki wkład, e, taka metalowa jakby miska. Wybaczcie, problem techniczny, właśnie mi się kabel od y, lodokręcacza <laughs> zaplątał w kabel od mikrofonu. Dobra, słuchajcie, jest. Nie mogę Wam pokazać tego wkładu metalowego z tej bardzo prostej przyczyny, że po prostu jest w zamrażalce. Ja próbowałam robić dwa albo trzy razy lody w tym i powiem Wam tak szczerze, że mi nie wyszły. Znaczy, to było dobre, co z tego wyszło, ale nie było to tak zamrożone, jak powinny być lody zmrożone, ale myślę, że to było wynikiem tego, że po prostu za krótko jak gdyby były, była chłodzona ta mieszanka, która powinna być później w to wlana. Bo w momencie, kiedy zrobicie mieszankę, musicie w to wlać, wiecie, taką schłodzoną, czyli ona musi postać ze cztery godziny w lodówce. Tak przynajmniej jest napisane na, w tej ulotce, wiecie, od tego Ice Makera. Także zobaczymy.
Jeszcze raz będę robiła rzeczywiście tak, jak tam jest napisane, dokładnie. Potrzymam cztery godziny to w lodówce, żeby to się porządnie schłodziło i zobaczymy, co wtedy z tego wyjdzie. Także pewnie w którymś filmiku e, takim bardziej lifestyle'owym we vlogu Wam powiem, czy coś z tego wyszło, czy nic z tego nie wychodzi, najzwyczajniej w świecie sprzęt e, idzie do oddania. Kolejna rzecz jest trochę dziwna, ja się śmieję, że to są takie babcine klapki, ale o coś takiego właśnie mi chodziło. I są to, słuchajcie, klapki, które mają te tutaj takie kolce. Widzicie na pewno je. To są takie, wiecie, kolce niby do masażu i tak dalej. One mają, wiecie, wspomagać krążenie, no wiecie, takie pierdolety. One są na lekkim podwyższeniu. Po pierwsze, ja potrzebowałam takie klapki do domu, po domu, jako kapcie, najzwyczajniej w świecie, ze względu na to, że one mają podwyższenie, dlatego że ja mam problem ze ścięgnem Achillesa i niestety w tym momencie płaskie obuwie jest nie najlepszym wyborem dla mnie i potrzebuję czegoś na takim małym podwyższeniu, również po domu. A po drugie, takie kolce y, masują Wam stopę, y, pomagają też w rozprowadzaniu limfy, pomagają w krążeniu i tak dalej, i tak dalej. Więc są bardzo wygodne i bardzo dobre do tego, ale y, od razu uprzedzam, że jeżeli czegoś takiego byś, jeżeli byście chcieli sobie kupić takie klapki, to Wasza stopa musi się przyzwyczaić do tych kolcy, dlatego że mnie stopa od tego na początku bardzo bolała i y, naprawdę na początku pierwsze dni to było założenie tych klapek i pochodzenie w nich trzy cztery razy dziennie. Natomiast w tym momencie jest to znacznie wygodniejsze i naprawdę, naprawdę Wam polecam. Te kolce wbrew pozorom bardzo pomagają. Ja je zamawiałam na eBay. Dalej, kochani, jest kolejna rzecz, którą znaleźliśmy tutaj w Aldi, a w sumie to mój facet znalazł wczoraj na zakupach. I jest to taka rolka do usuwania zrogowaciałego naskórka na stopach, czyli tak naprawdę te pilniki coś na zasadzie Scholl. Natomiast to jest z Aldiego. Normalna cena tego to widziałam na stronie u Aldiego, to jest czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast przy kasie okazało się, że w sklepie to kosztuje dziewięć funtów, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, także sześć funcików taniej, także ekstra. Samo to urządzonko jest takie bardzo smukłe, bardzo leciutkie. Do tego wszystkiego tutaj można sobie o, troszeczkę je wygiąć, żeby było nam wygodniej. Wiecie, ta różnica to tu nie jest zbyt wielka, no ale zawsze jeżeli, wiecie, komuś wygodniej. Najlepsze w tym urządzeniu jest to, że te rolki są właśnie takie jak w Scholl, czyli wiecie, z tymi dwoma tutaj zaczepami, bo bardzo często tego typu rolki z Lidla, czy z Aldiego, czy z tego typu miejsc, niestety, ale mają jak gdyby swoje rolki, których nie możecie dopasować niczego już innego i ja mam takie jedno urządzenie właśnie z Lidl, które byłoby świetne, ale rolki musiałabym dokupować i zamawiać specjalnie z Niemiec, ponieważ w Lidlu nie można znaleźć jak gdyby ich, wiecie, uzupełnień, także zupełny absurd.
A tutaj tego problemu nie będzie, bo najzwyczajniej w świecie ja sobie te rolki zamówię na przykład z eBay, czy z Amazon, czy z czegokolwiek. Tutaj je się włącza, trzeba chwilę przytrzymać i są dwie prędkości. Wczoraj już używałam, bardzo fajnie, muszę Wam powiedzieć szczerze, że się sprawdzało. Do tego wszystkiego jest naprawdę lekkie. Ta rączka też jest bardzo taka smukła. Oczywiście ładowanie kabelkiem U S B, półtorej godzinki, żeby naładować do pełna. Jeżeli traficie, to właśnie sobie na nie zerknijcie. Aha, i do tego są dodane trzy rolki. Ogólnie rzecz biorąc, te rolki mają niby trzy stopnie grubości, jak gdyby ostrości, grubości, także to też jest fajne i za tą cenę to ekstra. Dobra, kochani, i teraz przejdę do y, części z Pepco, z tym, że u nas Pepco znajduje się y, w funciakach, a funciak to w Polsce Dealz. I w Dealz macie te same rzeczy, które są u nas w Poundland, przynajmniej większość tych rzeczy jest w Dealz. Więc to, co ja Wam pokażę, musicie zerknąć albo do Pepco, albo do Dealza, bo będą albo tu, albo tu. U nas to jest jako Pepco, natomiast wiecie, to bardzo różnie bywa i zauważyłam, że to się miesza. I ja na ogół u nas w Pepco nie mogę za bardzo nic znaleźć, dlatego że u nas jest strasznie, strasznie okrojona ilość rzeczy i na ogół po prostu nie ma kompletnie nic ciekawego. I wygląda to zupełnie inaczej niż w Polsce. Natomiast udało mi się znaleźć dwie rzeczy, które uwielbiam. I jedna rzecz to jest taki mały sukulent, który mam już od jakiegoś czasu, ale ja Wam zapomniałam po prostu go pokazać. Natomiast wiem, że te sukulenciki są cały czas. I ja mam tutaj akurat głowę słonia. E, wiecie, z takim małym tutaj niby roślinką, tutaj są niby kamyczki, ale muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo ładnie to zrobione jak na Pepco e, i, i właśnie na Dealza Pepco, zależy gdzie tak naprawdę znajdziecie to. Uważam, że to jest jeden z najładniej zrobionych sukulentów i najładniej zrobionych tych doniczek właśnie stamtąd. I druga rzecz, w której się po prostu zakochałam i uwielbiam, to to jest coś, co Wam pokazywałam na Instagramie. Jeżeli tam jeszcze ze mną nie jesteście, to Was bardzo serdecznie zapraszam, bo tam po prostu widzę się z Wami częściej, ale jest to taka oto pantera. Jest to pantera, y, która jest, wiecie, ona ma taką fakturę w takie jak gdyby kropeczki, a do tego wszystkiego ma brokat na sobie, który po prostu strasznie zostaje mi na ręku i wszędzie się sypie, ale no nie mogłam przejść y, obok niej obojętnie. Wygląda przemega y, i ona kosztowała, zostawiłam sobie tutaj metkę, dlatego tamten sukulent kosztował funta, czyli pięć złotych, natomiast to kosztuje, kochani, pięć funtów, siedem euro. To jest leopard, ja nazwałam panterą, natomiast to jest leopard, mniejsza z tym. Super wygląda. Tego typu właśnie figurki w jakichś T K Maxxach, nie T K Maxxach i innych sklepach są znacznie, znacznie droższe. I jestem zdziwiona, bo to nie jest aż tak strasznie tandetnie wykonane. Wcale nie jest taka leciutka, więc e, muszę Wam powiedzieć, że to jest rzecz, którą uwielbiam i ona kosztowała piątkę. Właśnie ten sukulent za funcika i tam za mną stoi Ta monstera, która też jest sztuczna i też jest z Pepco, także też zerknijcie, jeżeli czegoś takiego szukacie, może jeszcze będą, pełno brokatu mam. A w Dealz kupiliśmy coś, co jest tak naprawdę do domu i są to takie jak gdyby płytki winylowe na podłogę, możecie je przykleić na tak naprawdę na co chcecie. Teoretycznie one są na podłogę. E, I są to samo przylepne takie płytki. Ja tutaj wzięłam akurat w takim kolorze udającym granit, ponieważ ja potrzebuję czegoś takiego do takiej kanciapki u siebie. To wygląda w ten sposób i muszę Wam powiedzieć, że widziałam u, na zdjęciach u wielu osób właśnie robione podłogi czymś takim i to bardzo fajnie wyglądało. A w drugiej kanciapce, bo ja mam tutaj pełno różnych takich zakamarków w mieszkaniu, a w drugiej kanciapce jest podłoga zrobiona właśnie czymś takim, tylko że tam podłoga ma inny wzór. Tam są takie białe w, w, wiecie, w kwadraty, ale tamto mi się nie do końca podoba, dlatego że tu wszędzie jest taka szara obwódka na tym, zupełnie bez sensu to zrobili, bo, tamte, bo tamte, tamten wzór byłby bardzo fajny, gdyby nie ta szara obwódka. Więc ja doszłam do wniosku, że tam zrobię taki niby, wiecie, taką granitową, marmurkową podłogę i, i myślę, że to będzie jak najbardziej ok. Tamte świetnie się trzymają. My się tutaj wprowadziliśmy, one były położone tam, właśnie wyklejona ta podłoga przez kogoś, kto mieszkał tutaj wcześniej. I bardzo dobrze się trzymało. No dobra, kochani, i zbliżamy się już do końca, także pokażę Wam jeszcze tylko kilka kosmetyków. Oczywiście płyn micelarny i jest to płyn micelarny Simple, możecie go kupić w przeróżnych sklepach. Ja go akurat kupiłam w Asda, tam kosztuje trzy funty, ma czterysta mililitrów. E, te płyny dobrze u mnie się sprawdzają, są bardzo delikatne, nie podrażniają, nie szczypią w oczy i tak dalej, i tak dalej. E, z moim jednym z tuszy słab, słabiej sobie radzi. Zmywa go, ale mogłoby być troszeczkę lepiej. Natomiast ja uważam, że to są jedne z lepszych płynów micelarnych i szczerze mówiąc wolę je od płynów Eveline. I wiem, że ta marka Simple jest również w Polsce na rynku, także sobie zerknijcie. Jest niby dermatologicznie testowany, hypoalergiczny, zawiera witaminę B trzy, witaminę C, trzykrotnie czyszczoną wodę. Niby nie ma podrażniać, nie zawiera kolorantów, nie zawiera żadnych perfum, nie zawiera żadnych odzwierzęcych składników, nie zawiera olei mineralnych i nie zawiera alkoholu. To jest niby napisane, że nie trzeba e, spłukiwać e, tego płynu micelarnego, natomiast ja Wam robiłam cały filmik o płynach micelarnych, na który serdecznie zapraszam, bo warto zerknąć. Ale w skrócie Wam powiem, że płyny micelarne trzeba zmywać, pomimo tego, że jest napisane, że nie trzeba. Dlatego, że w większości płynów micelarnych są używane konserwanty, które nie pozwoli, żeby się bakterie rozmnażały w takim płynie micelarnym, chyba że to jest bardzo naturalny płyn micelarny, ale takich jest bardzo mało. I wszystkie te konserwanty nie są dla nas w żaden sposób groźne, jeżeli będą one spłukane z naszej skóry. Więc Samo przez się to się przeczy, poza tym każdy płyn micelarny to detergent, zobaczcie, że się pieni. Ale jak chcecie wiedzieć więcej na ten temat, a myślę, że warto, to zerknijcie koniecznie na tamten filmik. Kolejna rzecz to jest to zalotka, najzwyklejsza zalotka i to są zalotki z Wilko. One kosztują obecnie funt dwadzieścia. Kiedyś kosztowały funta jakby w folii, pakowane, teraz zrobili takie, wiecie, plastikowo-kartonowe opakowanko i funt dwadzieścia, dwadzieścia pensów zapłaciłam za kartonik, mniejsza z tym. Natomiast te zalotki bardzo dobrze u mnie się sprawdzają. Ja już miałam je kilka razy i ostatnia zalotka niestety dokonała swego żywota, dlatego że jej tutaj pękła taka sprężynka, że tak to nazwę, która pozwala na to, żeby się automatycznie otwierało. Natomiast bardzo dobrze u mnie się sprawdzały i myślę, że to są jedne z lepszych zalotek w tak niskiej cenie. I tutaj mam trzy maseczki, które y, udało mi się trafić na świetnej przecenie. Te maseczki kosztują po funcie normalnie. I są to maseczki, które udało mi się kupić w Asda. Seven Heaven to jest bardzo znana właśnie <clears throat> firma z tego typu maseczkami, które nakładamy. I one normalnie kosztowały funta, a ja je kupiłam za dwadzieścia pięć pensów. Wzięłam tylko dwie, dlatego że ja tych nigdy nie używałam. I tutaj kolejna maseczka Derma V dziesięć. To też są tutaj całkiem popularne maseczki, też w Asdzie kupiona z witaminą E. Bło, pofrunęło. Z witaminą E one też normalnie kosztują funt i były przecenione na pięćdziesiąt pensów, także też wzięłam jedną, bo chyba nawet nie było drugiej tej, nawet nie wiem teraz. W każdym razie wzięłam tą nawilżającą z witaminą E jedną. No i kochani, jak widzicie, nie było tego za wiele, więcej się nie nagadałam niż Wam napokazywałam, a jak to ja oczywiście musiałam się e, troszeczkę rozgadać. Kochani, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to Wam bardzo serdecznie dziękuję i naprawdę, naprawdę doceniam, że jesteście ze mną. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie ten kciuk w górę albo w dół, to zależy już od Was. I komentarz, jeżeli nie wiecie już kompletnie, co napisać na ten temat, to powiedzcie, jak ten leopard pantera, albo po prostu wstawcie w tym komentarzu, nie wiem, uśmiechniętą buźkę i serduszko, także będę wiedziała, że jesteście, dlatego że wiem, że przebywacie, jesteście, ale coś te wyświetlenia, te komentarze strasznie kuleją, także bardzo, bardzo Was proszę, odzywajcie się w sekcji komentarzy. Kochani, a ja teraz Wam życzę już fajnego, miłego, przyjemnego, cudownego dnia, a my widzimy się już całkiem niedługo w kolejnym filmiku, także przesyłam Wam moc buziaków, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.